Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy z tej przyczyny. Zrodziliśmy się bez sprawy i pomrzemy bez rutyny. Choćbyśmy uczniami byli, najtępszymi w szkole świata, nie będzie my repetować żadnej zimy ani lata. Żaden dzień się nie powtórzy Nie ma dwóch podobnych nocy Dwóch tych samych pocałunków Dwóch jednakich spojrzeń w oczy Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno Tak mi było, jakby róża Przez otwarte wpadła okno Wczoraj kiedy Twoje i ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mi było, jakby róża przez otwarte wpadła okno. Dziś kiedy jesteśmy razem, odwróciłam twarz ku ścianie. Róża, jak wygląda róża. Czy to kwiat, a może kamień? Czemu ty się zła godzina? Z niepotrzebnym lękiem? jesteś, a więc musisz minąć, miniesz, a więc to jest piękne. Wczoraj kiedy Twoje i niech ktoś wymówił przy mnie głośno. Tak mi było, jak by róża przez otwarte wpadła okna. Wczoraj, kiedy twoje i niech ktoś Gdy mówił przy mnie głośno. Tak mi było, jak by róża przez otwarte wpadła okna. Uśmiechnięci, współobjęci, spróbujemy szukać zgody. Choć różnimy się od siebie, jak dwie krople z tej wody uśmiechnięci współobjęci, próbujemy szukać zgody. Choć różnimy się od siebie. Jak dwie krople pleczy z tej wody, czemu ty się złagodzina? Z niepotrzebnym mieszasz lękie. Jesteś, a więc musisz mi Miniesz, a więc to jest piękne.